Cześć, kochani! Chodź.
Cześć.
Cześć, piona.
Ua, a, rowery dwa. Ua, a. Rowery dwa.
Myszko.
Dziu. Tak. Hol mięsny. I nie tylko mięsny. A przyniosłeś te koszulki z tego?
Nie.
No.
Bo nie wiem, gdzie je masz.
To wam później pokażę.
Tak.
Teraz jest hol mięsny z makro.
Eee, to nie lubi mięsa, niech sobie to sobie odpuści.
To nie dla niego.
Kiedy będzie hol warzywny, to nie wiem. Kiedy będzie hol kwiatowy, to nie wiem. Kiedy będzie o...
O, kwiatowy to już całkiem niedługo.
Kiedy będzie o jakichś innych kwiatach, o jakiejś zieleni, to też nie wiem. Także no... Jeśli chodzi o przyrodę, to Krystyna Czubówna, to tam polecam. A my zaczynamy.
Nie, no dzisiaj mamy ten.
I to jest, kochani, Grill House, kiełbasa piastowska.
Dwa opakowania.
Tak.
Ogólnie mamy tam po dwa opakowania albo i po więcej.
O, proszę. I tutaj, a, a, o proszę tutaj. Patrzcie. I tu jest bardzo dobry produkt. Podudzie z kurczaka na grilla.
Na grilla. Z przyprawami.
Tu, tu kupiliśmy mega, mega, mega okazję.
Tutaj mamy mięso.
Czy wy to rozumiecie, co to jest?
A jakie, jakie to jest wieprzowo-wołowe?
Mięso garmażeryjno wieprzowo-wołowe.
Wieprzowo-wołowe, no.
I już wam powiem, już wam powiem, bo nie chcę się do was odwracać tyłem. E, mięso wieprzowe siedemdziesiąt procent, mięso wołowe piętnaście procent.
No. Dwa opakowania.
Co ja mogę wam powiedzieć? Następnym produktem, super produktem
Wątróbka.
jest wątroba wieprzowa, wątro, wątroba wieprzowa voila, tak zwana.
Jaka? Wieprzowa. Tak.
Voila.
Y, jedną wątróbkę już otworzyłam, bo y, chcę pokroić dla Rudego.
Ta, aha.
I mamy jeszcze, jeszcze jedną.
No tu jest sporo.
I mamy jeszcze jedną. Słuchajcie.
No. Także popatrzcie. To, popatrzcie, co tu się kroi. Kurczak. I takie dwa kurczaki wziąłem. Popatrzcie, dwa kurczaczki. Już wam...
No dzisiaj ten hol taki, wiecie, ten, ale nie mamy miejsca po prostu.
Proszę.
Dwa takie kurczaczki.
Dwa kurczaczki jak znalazł.
Całe. W całości.
Piękne kurczaczki.
Najpiękniejsze. Proszę, to myszka pokaże.
O, to ja wam pokażę z chęcią, bo to są dwie, to są tak, galaretki, słuchajcie. Jedna galaretka jest z piersi kurczaka, taka w sam raz na raz, i galaretka wieprzowa z ogórkiem. I powiem wam, że zjedliśmy sobie, ja zjadłam po przyjeździe ze sklepu z chlebkiem jedną taką, Artur też zjadł jedną taką.
Proszę dziś.
Powiem wam, wam, że naprawdę bardzo pyszne są te galaretki.
Mhm. To myszka dla myszki jest. To myszka jeszcze pokażę.
Eee, wątroba z indyka, kilogram. Te wątroby z indyka są po kilogramie tak pakowane. W tamtym miesiącu też taką kupiłam do barfa.
A ja mam znowuż, proszę, wątroba wieprzowa. Cholera jasna. Wątroba, wątroba wieprzowa, cholera jasna. I tu oto proszę. Następna wątroba wieprzowa.
No dużo, bo ja będę mroziła.
Wątroba wieprzowa, tak zwana e, zawsze zdrowa.
Ja będę, ja będę ten, yy, mroziła, także
Proszę, kochani. Znowuż wątroba z kurczaka, tym razem świeża.
tak.
Mega. Mega świeża. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. To są super produkty, kochani. To tego, tego na polskim rynku nie dostaniecie normalnie. Proszę.
Nie na polskim.
To jest y, zagrodowy, wolno, wolno biegający, radosny, y, bez antybiotyków, szczepiony oczywiście, y, słuchający muzyki, z dostępem do internetu, y, kurczak, filety y, z piersi kurczaków zagrodowych.
Szczęśliwy.
Na zagrodzie mają tam wszystko.
Relaksacyjnej muzyki też słucha?
Tak, oni tam mają wszystko.
O ja.
I proszę bardzo, proszę bardzo, co my tu mamy? Łapki, kurze, kurzęce tak zwane.
Kurzęce?
No.
A nie kurze?
Kurzęce, to ten tak mówił. Pawlak.
Mhm. No dobrze.
Piękna sprawa, no czyż można sobie wyobrazić coś jeszcze piękniejszego? Proszę, proszę. I tutaj mamy, zobaczcie, zapiekanka.
Dwie.
Zapiekanka z pieczarkami.
Mamy dwie takie.
Tak. I proszę teraz, zobaczcie, co najpiękniejszego mogliśmy jeszcze kupić. No czyż jest coś... Yy... Słuchajcie, to nie są żarty. Bo to jest... Bo to jest tej wielkości łopatka wieprzowa bez kości. Proszę bardzo.
Tu jest cztery kilo.
To jest naprawdę ogromna. Ech. Ona jest...
Z, ona ma cztery kilo. I to jest od Skiby. Jest taki zakład Skiba. Zakłady mięsne Skiba S A. Oddział ubojnia trzody chlewnej w Chojnicach. Pierwszy raz Chojnice. Teraz Chojnice? Ja pierwszy raz słyszę, że jest takie zakłady, są Skiba.
Mm-hmm.
Ale numer.
Tak, to będzie też dla kotków, nie ma żartów.
Pierwszy raz słyszę, że są takie zakłady, co się nazywają Skiba. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A tu pod udzie z kurczaczka. Mega sztuka. Mega sztuka dla... Tu, z tego, z tego będą takie potrawy, że nie pytajcie go. No po prostu mega, mega potrawy będą. Proszę, czy może coś jeszcze bardziej wam rozjaśnić w głowie? <laughs> Haha, jak ślep, e, śląska morliny? Proszę bardzo. Starannie wędzona. E, wędzarz miał dobry nastrój. E, muzyka leciała w wędzarni.
Też relaksacyjna?
Tak, e, wędzone w dobrej muzyce. E, starannie wędzona. E, uśmiechnięty e, wędzarz.
Mm. <laughs>
Wędził. No tak, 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 takie, tak nas traktują. Tak nas traktują. Słuchajcie, patrzcie tu. Łapy od kurzaka. Kuraka znowu. Bez G M O. Ja to tak przerysowuję, ale specjalnie to tak robię. Bo już powiem wam, naprawdę to już bokiem wyłazi. Ćwiartka y, stużki kurzęcej.
Ale będzie, ale będzie obiadów?
Kurczęcej. Proszę, kur, kurczęca. O, teraz wam pokażę.
Kur, kurczęca.
Kurczęca klasa A. Wow, dwa i pół kilo. I znowu tu są łapki, znowu tu są łapki. Znowu tu są łapki. I proszę, podgardle, podgardle wieprzowe, yy, bez skóry, mięso świeże wieprzowe, zapakowano próżniowo w, w, w Sheratonie.
Też dla kogo? Też dla kogo?
Yy, I to jest yy, dla kotkików.
No.
dwa i pół kilo. Nie, dwa kilo. Eee. To jest super towar.
Daj.
I teraz, i teraz, i teraz, i teraz. Proszę bardzo. Co my tu mamy?
Też mięsko wołowo-wieprzowe.
My tu mamy... My tu mamy mięso mielone wieprzowo-wołowe. trzydzieści procent.
Dawaj.
No.
Dawaj, panie.
Proszę. Kot zdrowo odżywiany, uśmiechnięty. Yy, tak.
Szczęśliwy.
Yy, nie karmiony G M O.
I kochani, kochani, i w ramach mega promocji kupiliśmy jeszcze. Bo tam są takie, czasami zdarzają się takie promocje.
Tak.
Tam żeśmy zabłądzili troszkę. Kupiliśmy sobie pakowane po dwa parówki z kurczaka. Takie berlinki. Kupiliśmy z takich pakowanych po dwa. Co tutaj mają? Polędwica sopocka. Polędwica sopocka. Halo! Słonka. Czy słonka mnie słyszą? Proszę.
Słyszę, ale mają cię gdzieś.
Tu są takie pakowane po dwa. I to jest, yy, no ciekawe, no nie wiem, nigdy tego nie jadłem, to wam nie powiem. I teraz tak. Karol! Karol, proszę mi stąd iść.
No tak, tyle mięsa, a ty chcesz, żeby stąd poszedł.
Karolu. Proszę mi stąd iść. I tu mamy yy, z tych mega promocji. Mamy tak, bez osłonek. To są Indykpol. Indykpol. Bez dodatku glutaminianu monosodowego. Już się trzeba cieszyć. Bez dodatku. Ja, ja wam to mówiłem, żeby to było, ja to dlatego tak przerysuję, mówię, żeby to było tak, że, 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 że yy, na przykład te krówki były karmione paszą lepszą jakąś, czy coś takie, wiecie, żeby to były takie, takie prawdziwe jakieś takie superlatywy, które wymieniają, a nie, że po prostu yy, to, co jest normalnie w, to, co jest w praktyce normalnie, że, że no bo według mnie to jest psucie, no, psucie żywności, że się daje tam takie różne te, te, te jak to, to czego, to, co, co oni wymieniają, a nie ma tego, że to jest takie, że to jest wow.
Wy, wymieniają to, co jest oczywiste.
A to powinno być normalność. No przecież no, chyba zależy im na tym, żeby ich produkt był poczytywany jako coś, wiecie, naprawdę do zdrowego, dobrego, e, smacznego.
Niekoniecznie, bo dla niektórych liczą się pieniądze, a nie produkt.
No, a i to, i to na tym właśnie powinno e, polegać. E, e, mówi się o jakiejś tam etyce biznesu, o, o jakimś takim postępowaniu, e, no nie wiem, no, żeby to miało jakiś e, charakter, no a nie tylko taki wymiar e, finansowy. Ile na nich, ile ich, ilu ich, ich skroję. To tak jak, e, to tak jak było, pamiętacie, co kiedyś była taka akcja z tą solą, nie? Co podobnież tam sól do drogową sypali do, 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 do tam, do, nie wiem, kiełbasy czy tam do czego.
No.
I że sąd stwierdził, że okej, to tam nic trującego nie było. Ale to nie o to chodzi. Ten kto to to sypał, to powinien sobie z, y, zdawać sprawę z tego i tak dalej, y, jak to się skończy, nie? Albo że jeśli to wyjdzie, albo w ogóle po prostu nawet nie dopuszczać do głowy do tego, że, że on może coś takiego robić. To, to są jakieś takie według mnie zasady, no. Takie niepisane. Ja wiem, że y, biznes nie, nie jest wolny od jakichś tam, no, że tak powiem, że wszyscy są tak krystalicznie czyści, ja tylko kurki i tego y, karmię y, tym y, ziarnem. Y, nie, no wiadomo, że tam różne rzeczy się im czasami, no chodzi mi o taką oczywistą oczywistość, nie? O to chodzi. I to powinno być dobrą praktyką e, właśnie producentów, wytwórców i tak dalej, nie? Ci, tych, którzy to... A, i tutaj są tak. Berlinki. To już wam wcześniej pokazałem. I teraz, i teraz, i teraz jeszcze mamy. Mamy takie... Nie wiem, bo ja tu nie chcę edukować nikogo, ale no to powinno być taką oczywistością. Nie? To tak jak, to tak jakbym ja na przykład, nie? Kogoś... Nie zabiłem nikogo wczoraj. Możecie mnie wybrać. Yy, tam na, nie wiem, na, ław, na ławnika. Nie zabiłem nikogo, nie przyjechałem. Yy, ostatnio też nikogo, to możecie mnie wybrać. No. A to powinno w drugą stronę na przykład. Pomagałem starszym yy, w, przy przejściu yy, przez ulicę, nie? O. To są takie właśnie, nie? Niektórzy się silą na regionalizmy, yy, chociaż nie są wcale yy, yy, żadnymi tam regionalistami, ale się podpi- podpinają ile mogą. Jak jest możliwość, pod wszystko się podepną. Tak, tak samo jak deweloperzy wszędzie wejdą, każdy przepis, teraz te, te ustawy tam jakieś, dobra, miesza z tym. I teraz patrzcie. Piwko. Manufaktura piwna Browar Jabłonowo. Je, je. Takie piwko. Piliście to kiedyś? Macie jakieś doświadczenia? Jak to smakuje? Co to, co to mówi? I teraz jeszcze popatrzcie. Następne dwa produkty. A, rękawiczki, pokaż się.
No, kto zapomniał z samochodu? Takie rękawiczki, Artur.
Pokaż się.
Nie?
Uwierz, no, pokaż się.
No trochę za duże moim zdaniem są dla mnie, bo Artur mówi, że dla mnie.
Myszka mówi, że jej się w tamtych rękawiczkach, które...
Ale ja nie lubię takich dużych, bo to są dla facetów, no a one już są po prostu za luźne.
Myszko, no to zdecyduj się w końcu.
I tak, on kupuje dla mnie, a potem i tak wyjdzie, że będzie, będą dla niego, no. I kupiłam sto sztuk koszulek takich krystalicznych, bo już mi się skończyły. Takie sto sztuk. No, będę miała na długo. Bo wiecie, do dokumentów, do wszystkiego to się przydaje. No.
I teraz taki eksperyment. Tutaj jest, proszę bardzo. I co my tu mamy napisane? Tradycyjnie warzone, nieklarowane, więc mgliste piwo pszeniczne, ożywcze, pełne naturalnego smaku i aromatu z dodatkiem soku bananowego. Twój przepis na chill out z Cornelusem. Cornelius. E, Cornelius to jest. E.
To co? To coś znanego?
Zaraz wam powiem, co to jest Cornelius.
Ale powiem wam, że naprawdę jestem ciekawa tego smaku, bo bananowego piwa to ja jeszcze nie piłam.
Popatrzcie jeszcze raz. Przypominacie sobie, dziewczyny, wy to macie fazę ostrą, co? Bo jak na live'ie nieraz...
Dziewczyny, wy to macie fazę ostrą, nie?
Bo jak na raz, e, raz na live'ie słyszałem o planecie małp. Czy wy sobie przypominacie e, planetę małp? Tam był Cornelius. I kim był Cornelius? Ja, Cornelius był chyba mężem e, tej, e, co badała tego... E,
Yy, był tej, tego, co tego i tamtego.
on, on był archeologiem, Corneliusz.
No.
Corneliuszu. Nie, czy to był kuzyn? Czy <laughs> ja z Corneliusem zaplątałem. Ale to był chyba Corneliusz, co?
No. To już wszystko stąd pokazałeś?
Tak.
A stąd?
Też.
Też? To? To? To?
Ta, no wszystko, no wszystko praktycznie jest pokazane już.
Tak?
Już bardziej nie mogę.
No to ładnie.
Ale był w planecie małp. Tam ostro było w tej planecie małp. Małpki. Ten, y, oglądałem kiedyś, jak charakteryzowali w ogóle, nie? Ile czasu trwa charakteryzacja takiego aktora do planety małp.
No długo, parę godzin.
No, co, co, co za akcja w ogóle. Chociaż ta planeta, tamta planeta małp bardziej mi się podobała od tej planety małp, która teraz, nie? Przykozakowali, za, za dużo, za dużo tego. I tutaj mamy dalej manufakturę piwną browaru Jabłonowo, piwowarska sztuka. Czarne na miodzie. Deserowy, miodowy stoł. Proszę bardzo. Nic wam nie powiem więcej. Halo Karol. sześć przecinek dwa to ma mocy, ej.
Uuu, to, to duża moc, no bo to jest ciemne, nie?
No. A to nie jest Karol, to jest yy, Amilka. Proszę bardzo. Czy, czy małe słonko, będąc dzieczne, może być dzieczne? Czy my będziemy pupę bili? Hm?
W życiu.
My nabijemy pupę, czy nie?
Mm-mm. O, aż Karol się odzywa.
Tak, proszę. Kto jest niedzieczny? Słucham. I tym miłym akcentem z Amilką kłaniamy się wam pięknie. Mówimy hej, hej.
Nie, to było hejo! Jak te teletubisie mówią.
Hejo!
Hejo! Teletubisie mówią papa.
A jakby tak.
<laughs> Co po niektórzy sobie myślą, że...
Psychicznie.
<laughs>
Ale, ale, z, z, ale weźcie sobie pomyślcie, co by to było, nie? Takie żegnanie i takie zachowania nienaturalne. Dzieci. <laughs> By się, by chyba szybko zdjęli ten program z tego, co? Z wizji. Jak takie aktor, aktorzy by mieli tam jakieś swoje, to jakieś nienaturalne hapciu. Ogólnie no dużo, dużo mięsa bardzo kupiliśmy. Bardzo dużo.
No ale to są takie dni, że trzeba kupić, no po prostu. Już teraz.
Ba... Idealnie pasują.
No wiedziałam.
Nic nie mówię. Już.
Karol cię wzywa do zabawy.
Cześć, jeszcze raz.